Jesteśmy w Kinoteatrze Rialto w Katowicach, gdzie dzisiaj fani będą mogli śledzić zmagania na IEM Katowice. Razem ze mną jest Piotr Izak Skowyrski, jeden z komentatorów. Witaj, Piotrze.
Dzień dobry.
Drugi rok z rzędu będziesz miał szansę komentować IEM. Dla ciebie jako dla komentatora jest to chyba spore wyróżnienie, tak mi się wydaje.
Nie no, jasne, ja myślę, że komentowanie IEM w Katowicach to jest wyróżnienie dla każdego komentatora tak naprawdę i w tym i dla mnie to będzie trzeci IEM, który będę komentował, drugi z rzędu, tak jak powiedziałeś, i cieszę się, że tu jestem. I potem, co się działo tutaj rok temu, to też tak samo bardzo chciałem być i w tym roku tutaj jednym z komentatorów.
Właśnie w tym roku nie będzie Majora, w tamtym roku był. Sądzisz, że w ogóle Katowice jako całość, jako impreza potrzebują tego statusu Majora, czy jednak mają już taką renomę jako turniej, że to nie jest konieczne, żeby przyciągać rzesze kibiców?
Nie, myślę, że nie. Myślę, że jakby Major zawsze fajna sprawa, ale po tylu latach, od kiedy IEM jest w Katowicach, to jest ten moment, kiedy Katowice stają się stolicą e-sportu na całym świecie i Major absolutnie nie jest potrzebny, żeby przyciągnąć kibiców. Wiesz, to może dostaję czasami pytania, czy będą leciały skrzynki podczas streamu, to jasne, ale to i tak chyba nie jest tak ważne dla ludzi, jak sam turniej po prostu. I to, żeby tutaj być razem ze wszystkimi innymi, żeby się połączyć w ogóle w tej wspólnej pasji, jaką jest esport.
Tutaj na miejscu będziesz komentował w duecie, zwykle na streamach komentujesz raczej solo. Ma dla ciebie w ogóle to znaczenie? Masz jakiś ulubiony styl, czy lubisz i tak, i tak komentować mecze?
Czy wiesz co, teraz w tych czasach solo komentuję tak naprawdę tylko w momencie, kiedy są jakieś kwalifikacje, jest otwarte GoTV i wtedy sobie gdzieś tam na chillku mogę pokomentować u siebie na kanale na gdzieś tam solo, ale generalnie no, zawsze jest potrzebny ten drugi komentator moim zdaniem, żeby się dopełniać, żeby prowadzić dialog ze sobą, prawda, bo to na pewno bardzo urozmaica samą taką kasterkę, sam stream, także na pewno dużo bardziej lubię komentować z drugim casterem, a szczególnie z takimi, których lubię, a tutaj są sami tacy ludzie, także dla mnie to jest czysta przyjemność komentować czy z Kubikiem, czy z Morganem.
Szkoda tylko, że znowu niestety nie doświadczymy polskich zespołów, polskiego zespołu w ogóle, chociaż jednego. To już kolejny IEM, kiedy tak się dzieje, no na razie sytuacja na polskiej scenie jakby no nie jest za bardzo optymistyczna, jakby no nie da się ukryć.
I tu właśnie pojawia się Emeritos Banditos, to jest drużyna oczywiście na miarę top 30 HLTV i za rok, taki jest plan, żeby za rok przyjechać tutaj jako Emeritos Banditos i zagrać na IEM.
No właśnie miałem cię o to pytać, czy możemy się spodziewać za rok jakiś, nie wiem, niespodzianek, jeśli chodzi o wasz udział tutaj?
Myślę, że jak PAGO się nauczy kilku smoków i flashów, a ja posiedzę trochę więcej na deathmatchu, to myślę, że to jest jak najbardziej w zasięgu.
No ale najpierw czekają was zamknięte eliminacje do Game Clash Masters. No, dosyć ważne wydarzenie dla was, jako dla dosyć młodego składu, może nie wiekiem, ale jeśli chodzi o całokształt. Zamierzacie się jakoś szczególnie przygotowywać pod ten zespół, czy nadal będą takie swobodne treningi, trochę freestylu?
Myślę, że trochę potrenujemy. Na pewno chcielibyśmy gdzieś tam jakiegoś wsparcia trenera, jeszcze nie wiem do końca kogo, ale gdzieś tam już sobie tutaj sobie szukujemy grunt.
Znaczy, rozmawiałem nawet z Sajem wczoraj przez telefon a propos tego, co się działo 2 dni temu, kiedy przegraliśmy dwa mecze w SEA i tego, że zbliżają się te kwalifikacje i stwierdziliśmy, że musimy trochę pograć, potrenować, coś sobie przygotować, ale nie po to, żeby awansować, tylko żeby przegrać z honorem. <laughs> Przez taki jest plan. Przegrać kwalifikacje z honorem.
W sumie można powiedzieć, że Emeritos Banditos to jest taki trochę fenomen, no bo czasami odnoszę wrażenie, że przeglądając internet, że ludzie bardziej interesują się waszymi wynikami w SEA Open niż, nie wiem, wynikami Astralis czy Fnatic na tych najważniejszych turniejach. Jak myślisz, z czego to wynika?
Myślę, że przede wszystkim z tego, że jesteśmy drużyną pięciu influencerów i każdy z nas niesie ze sobą rzeszę fanów, widzów, tak? I ci ludzie chcą nas wspierać. Jeżeli ludzie lubią mnie, no to chcą oglądać mnie grającego w Emeritos Banditos, jak lubią Paszę, to chcą oglądać Paszę grającego w Emeritos Banditos i tak dalej, i tak dalej. Więc każdy ze sobą niesie mnóstwo tych swoich widzów, fanów i dlatego tyle ludzi nas ogląda tak naprawdę, bo na streamie każdego z nas jest kilka tysięcy widzów, prawda, czy nawet kilkanaście, więc no to przede wszystkim się przekłada na sukces tej drużyny. No jesteśmy drużyną influencerów, wiadomo, nie trenujemy tyle co inne, właściwie w ogóle nie trenujemy, ale jednak no, bawimy się grą i chcemy to pokazać. Oczywiście jesteśmy wściekli, kiedy przegrywamy, bo wszyscy jesteśmy ambitnymi osobami, które posmakowały zwycięstwa. No szczególnie Jarek oczywiście jest tutaj najbardziej doświadczony i myślę, że jego to boli najbardziej, więc się śmiejemy, że za chwilę albo wyłysieje, albo osiwieje całkowicie. Więc chcemy wygrywać. Z drugiej strony jest ciężko, kiedy nie trenujemy. Jakoś musimy znaleźć odpowiedni balans pomiędzy poświęconemu czasu na grę, a jednoczesnym gdzieś tam chillem i zabawą.
No ale to wsparcie kibiców, które no jest niezaprzeczalne, na pewno wam pomaga.
Oczywiście, no to też motywuje, bo no nas wszystko wkurza, kiedy przegrywamy, bo wiemy, ile ludzi to ogląda, ile ludzi chciałoby, żebyśmy wygrywali, dlatego to jest niesamowite i na pewno będziemy chcieli poprawiać swoją grę. Znaczy to też jest fajne, że ludzie mogą nas śledzić cały czas. Każdy nasz trening ludzie oglądają, prawda? Znaczy ludzie mogą oglądać nasze treningi, więc widzą, jeżeli sobie omawiamy jakieś błędy i później oglądają te mecze i widzą, co się przekłada na wynik, prawda? I to jest mega, mega fajne i myślę, że to też jest taka frajda i dla nas, i dla samych widzów, że mogą śledzić nasze treningi i potem mogą widzieć, co tak naprawdę zaowocowało, tak? Czy słuchają analiz trenera, bo Henry nam analizował mecze i czytałem to przed meczem, potem wchodzimy w mecz, mówię co i jak, są jakieś założenia trenera, okazuje się, że to wszystko działa i to jest super sprawa, myślę, bo jesteśmy jedyną taką drużyną w Polsce, która takie rzeczy pokazuje.
Teraz sporo grywasz w CS-a z uwagi na obowiązki w Emeritos Banditos. Teraz będziesz miał trochę okazję pokomentować regularnie. Jestem ciekawy, jak zmieniło się twoje spojrzenie na grę z uwagi na to, że no dopiero co niedawno testowałeś projekt A od Riotu, czyli no jakby teoretycznie konkurenta Counter-Strike'a, czy w związku z tym, co zobaczyłeś wtedy na tych pokazach zamkniętych, jakoś inaczej teraz patrzysz na CS-a, nie wiem, widzisz pewne jakieś mankamenty albo czegoś ci brakuje?
Znaczy, ja myślę, że to, że zagrałem w Project A, to nie znaczy, że zacząłem dostrzegać jakieś mankamenty CS-a, bo te mankamenty CS-a to się dostrzega od lat tak naprawdę. Przede wszystkim no gdzieś tam ten brak zaangażowania troszeczkę Valve, tak? W sensie jakby cały czas mam takie pretensje, że Valve mogłoby tę grę rozwijać dużo mocniej, tak? Jak ja patrzę się na to, co się dzieje z Dotą, prawda, to ma się taki żal, że z CS-em tego nie pchają tak mocno też do przodu, że CS-a tak naprawdę rozwija bardziej community i bardziej zaangażowanie różnych firm i różnych osób niż sam Valve, tak? To przede wszystkim rozwija CS-a i tutaj można mieć jakiś tam żal do Valve'a i myślę, że to, że zagrałem w Project A i zobaczyłem, jak to tam wygląda, to nie znaczy, że gdzieś tam zmieniam zdanie o CS-ie. Czy wiesz, CS to jest wciąż niesamowita gra, która zmieniła moje życie i wielu osób tak samo i do CS-a będę miał zawsze sentyment. Ale z tego, że Project A wychodzi, no się cieszę z kilku powodów. Przede wszystkim dlatego, że Project A wygląda mi naprawdę grę z super, super potencjałem. Pierwszą tak naprawdę taką bezpośrednią konkurencję stworzę dla Counter-Strike'a i mam nadzieję, że nawet nie tyle, że ta gra będzie dobra i w ogóle, ale mam nadzieję, że to wpłynie też na Valve'a, że zaczną CS-a mocniej rozwijać, że faktycznie poczują tą konkurencję, poczują ten oddech na karku i zaczną robić więcej.
No dobra, zaczęliśmy rozmowę od IEM-a, na IEM-ie skończmy. Kto twoim zdaniem sięgnie po puchar na koniec turnieju?
Właściwie nie mam takich nadziei tak naprawdę, kto sięgnie po ten puchar. Chciałbym, żeby to nie było Astralis przede wszystkim, bo po prostu za dużo tych nagród wygrywali w poprzednim roku. To ich taki pierwszy turniej, który też na pewno chcieliby wygrać. No, myślę, że każda drużyna chciałaby wygrać turniej w Katowicach. No to jest jeden z najważniejszych turniejów w roku. Major czy nie major, to jest na pewno jeden z najważniejszych turniejów w roku i każda drużyna chciałaby go wygrać. I tutaj liczę po prostu, że ktoś nas zaskoczy, że to będzie drużyna, której się nie spodziewamy.
Czyli w tym roku rozmawiam z tobą jako z komentatorem, a w przyszłym roku już jako uczestnikiem, jak rozumiem.
Albo wiesz, jedno i drugie, bo jeżeli przyjedziemy, to i tak odpadniemy bardzo szybko, to wiesz, jeden dzień sobie pogram, kolejnego już będę komentował, wiesz, to jakby to można znaleźć balans na spokojnie.
No to trzymam za słowo, dzięki bardzo.
Dzięki serdeczne.